Wiemy, że świat przestępuje z nogi na nogę. Wiemy, że świat sobie także usiadł, by usłyszeć, co dziś wydarzy się w Budzilli. To pranki o poranku od nas, dla was w R M F Maxxx. Bartek z nami.
Cześć, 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 witam was pięknie.
Bartuniu, kogo możemy dla ciebie wkręcić od rana?
E, koleżankę Agnieszkę, ona ostatnio tam z, z koleżanką drugą się zmawiały o e, szyciu masek, podobno jak ktoś tam jej maszynę do szycia dostarczył i tego.
Wow.
O, sama ona ma to szyć, czy z kimś?
E, z jakąś koleżanką tam.
Numer aktualnie jest zajęty.
O!
Aby uzyskać
Halo?
Halo, dzień dobry pani Agnieszko, witam serdecznie.
Halo?
Moje nazwisko Dominik Warzecha. Ja reprezentuję Dom Mody Dominikus. Dzień dobry. Pani Agnieszko, dostałem tę informację, że państwo teraz szyją maseczki.
Tak.
I słuchaj, bo my mamy taką akcję. Kto żyje, ten szyje. Wszyscy się do tego przyłączamy. Ty powiedz, Agnieszka, możemy po imieniu, przepraszam, wiesz, no my...
Możemy, no, no dobra.
No wiesz, jak krawcowa z krawcem. Słuchaj, ty według jakiegoś szablonu pracujesz? Co to w ogóle ty, jak ty to, jak ty to?
Ja dopiero zaczynam dzisiaj po pierwsze i, i dopiero wycinam z materiału, żaden szablon. To jest, długość ma być, szerokość ma być tej maseczki dwadzieścia dwa centymetry, a długość,
dwadzieścia dwa, ja sobie będę zapisywał. dwadzieścia dwa, tak?
a długość to jest dla dorosłych, a długość jest czterdzieści centymetrów.
Uuu, to długa. Składasz to kilka razy?
Tak, ale to, ale to się bierze i zakłada na pół i wtedy się robi od góry taka kieszonka.
Aha. To robisz jakieś na podwójnym overlocku? Tam jest jakaś dodatkowa stebnówka?
I ja dostałam jakąś starą maszynę po prostu od wczoraj, od jakiejś pani, która ma lat tyle co ja, więc naprawdę jest stara.
Uuu. Rozumiem.
<laughs> No, więc i ja po prostu...
<laughs> Daj spokój.
A w ogóle skąd masz mój numer?
Furkot maszyn do szycia słychać w całej Polsce teraz.
Aha, aha, aha.
Powiedz, tam dziurki overlockujesz, czy te sznurki same jakoś się trzymają?
Ja jeszcze serce nie szyłam. Ja dopiero dzisiaj, ja dopiero dzisiaj zaczynam szyć.
No rozumiem.
Tak naprawdę. Ja dzisiaj w ogóle kombinuję, jak dobrze to pociąć, żeby to miało ręce i nogi, żeby jak najmniej materiału z tych ścinek zużyć, a żeby ona ma funkcjonować.
Jasne. Słuchaj, a, a gdyby, wiesz, a gdyby tak w ogóle cała Polska wzięła ten wymiar od ciebie i, i kto ma maszynę, ten zaczął szyć, powiedz, to nie masz nic przeciwko, prawda?
No.
Tak, żebyśmy tutaj pojechali.
Ale powiem szczerze, no nie, ale nie wiem dlaczego akurat ja, bo dziewczyny tam, które już szyją, chyba bardziej będą wiedziały, w czym rzecz. Ja jestem dopiero dzisiaj, tak jak mówię, jeszcze nie zaczęłam szyć. Tam dziewczyny szyją już od poniedziałku i są, i są.
Słuchaj, Agnieszka, Agnieszka, ale jest normalnie człowiek, który powiedział, że Aga szyje najlepsze, no. Bartek nam tu mówi w R M F Maxxx, żebyśmy zadzwonili do Agi, życzyli jej powodzenia w tym przedsięwzięciu.
Trzymali kciuki.
Że dobrze, że na Agę naród może liczyć, że w czasach niedoboru maseczek Aga jedzie na, po, na podwójnym overlocku, no.
Kurwa, jaja se robię.
Bartuś, teraz ty.
Cześć Agnieszka.
Jebnę cię po prostu.
Wiedziałem, że się uda, wiedziałem, że to się uda, wierzę się w to.
No przecież to jestem pół
Aguś, jesteś w radiu R M F Maxxx. Przypominamy, słuchacie, cała Polska.
Ale jajo.
Życzymy powodzenia, trzymamy kciuki. Ile dzisiaj zamierzasz uszyć tych masek, Aga?
Ja chyba ani jednej w tym momencie.
No to kaweczka, herbatka, mały relaks, pozdrów wszystkie koleżanki, przyjaciółki, no a potem,
Ale jaja. Dobra.
Koniecznie.
a potem bierzemy się za robotę, no.
Ja, ja nie mogę.
Życzymy wam powodzenia, dziewczyny.
Dziękujemy bardzo, jaja. Ja, Bartek, masz przerąbane.
I zdrówka życzymy, cześć!
No dziękujemy, cześć.
Cześć.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F Maxxx.